Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Zanim zaczniemy, to tutaj miałem przez, przez moment pewne problemy z dźwiękiem. Nie wiem, czy czat dokładnie działa, ale jeżeli działa, to bardzo bym prosił o jakieś potwierdzenie, czy, czy wszystko jest ok. Dobrze, dobrze, tutaj widzę na czacie, mam potwierdzenie. Przepraszam za, za to chwilowe spóźnienie, natomiast no, no miałem problemy z dźwiękiem, więc jakby tutaj już wracamy do, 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 no, no, no naszego webinarium. I jeżeli chodzi o, o to, co dzieje się na rynku, jest naprawdę dosyć sporo się wczoraj działo. Mieliśmy przemówienie Powella. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie to taki troszkę bardziej non-event, ale jednak Powell wykorzystał tą swoją sytuację związaną właśnie z, z uczestnictwem w tym, w tym można powiedzieć, spotkaniu online, sympozjum i zakomunikował dosyć ważne zmiany ze strony Rezerwy Federalnej. Owszem, od pewnego czasu już jakby były rozważane zmiany w, w polityce monetarnej stosowanej przez Fed. No i mamy takie zmiany. Mamy zmiany w postaci powiedzmy celu inflacyjnego. Ten cel pozostaje na poziomie dwóch procent, ale zmienia się jakby sposób liczenia oceny tego, tego celu inflacyjnego i w tym momencie ten cel e, będzie wyznaczony jako średni cel. Jeszcze nie wiadomo, za jaki okres, e, jakie będą dokładnie stosowane metody określania e, i metody jakby dążenia do osiągnięcia tego średniego celu. Natomiast co to oznacza? Oznacza to, że mm, mamy pewien okres, prawdopodobnie będzie to dwa lata i w tym okresie em, średnia inflacja ma osiągnąć dwa procent. Dopóki w tym okresie, jakby ten okres będzie przesuwany, ta inflacja nie będzie osiągała poziomu dwóch procent, wtedy e, polityka monetarna będzie mogła być e, luźna, będzie mogła być akomodacyjna. To oznacza, że w tym momencie, kiedy mamy bardzo niską inflację, e, natomiast wraz z ożywieniem gospodarki będzie oczywiście ta inflacja rosła i przestrzeli nam ten poziom wcześniejszy nominalny dwóch procent, jeżeli chodzi o, o inflację. Natomiast średnia wciąż pozostanie poniżej zera, e, przepraszam, poniżej dwóch procent i dopiero ta średnia będzie nam rosła wraz z przesuwaniem się tego okienka średniej i wraz z rośnięciem inflacji bieżącej. I dopiero kiedy ta inflacja powiedzmy osiągnie te dwa procent lub będzie stale jakby rosła ta średnia inflacja, wtedy dopiero Fed zacznie rozważać zmiany polityki monetarnej. To oznacza, że mm, przez dłuższy czas ta polityka monetarna będzie mogła być luźna, stopy procentowe będą mogły być zerowe nawet po przekroczeniu inflacji na poziomie dwóch procent. Jest to bardzo ważna zmiana, przede wszystkim dla dolara, również, no można powiedzieć też pozytywna informacja dla giełd, dla giełd w postaci tego, że tutaj też mówi się o narzędziach w postaci kontynuowania programu Q E w zupełnie innej postaci. Oczywiście program Q E podczas poprzedniego, podczas poprzedniego kryzysu był związany z obniżeniem stóp, stóp kredytowych, przede wszystkim odciążenia banków tymi bardzo negatywnymi, bardzo negatywnymi aktywami. Natomiast no teraz jakby tutaj mamy zupełnie inny, inny cel programu Q E. W tym momencie jakby nie tylko chodzi o inflację aktywów, ale również właśnie inflację po stronie konsumenckiej. Druga rzecz to oczywiście to, że Fed jest nastawiony bardziej na rynek pracy, czyli jakby to też jest potwierdzenie tego, co wcześniej mówiłem, czyli jakby inflacja jest troszkę mniej ważna i ta inflacja będzie mogła być przestrzelona. Generalnie mamy coś takiego jak krzywa Phillipsa, czyli mamy związek inflacji i stopy bezrobocia. Oczywiście ten stosunek w ostatnich latach się nieco popsuł i ta wysoka inflacja wcale nie generuje, nie, nie generuje znacznego spadku stopy bezrobocia, czy, czy odwrotnie oczywiście, już jakby te powiązania nie są tak silne jak wcześniej. Natomiast no oczywiście gdzieś tam to, to, to pozostaje i generalnie jeżeli ta inflacja będzie rosła, no to jest szansa na to, że jakby tutaj ten rynek pracy również będzie, będzie się lepiej zachowywał. To też było związane z tym, że oczywiście ta inflacja nie rosła też w ostatnim czasie ze względu na niskie płace, no i to też jakby poprzez to jakby inflacja była niska, bezrobocie było bardzo niskie, więc jakby tutaj było widać przede wszystkim popsucie się tej zależności. I co obserwowaliśmy po tym, po tym wczorajszym wydarzeniu? Mieliśmy na początku osłabienie dolara, potem ten dolar zaczął ponownie rosnąć.
Później odbicie, natomiast no gdzieś cały czas jesteśmy w okolicach poziomu jeden osiemnaście. Co na giełdach? Na giełdach mieliśmy na początku bardzo spokojnie, później nowe historyczne szczyty na S and P oraz na Nasdaqu, później cofnięcie wraz z mocnym przyrostem V I X-a, natomiast dzisiaj już o poranku obserwujemy dalsze wzrosty, dalsze wzrosty kontraktów na Wall Street. No i to było tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego, tego całego wczorajszego wydarzenia. Dzisiaj oczywiście też będzie się działo prawdopodobnie. Mamy dosyć sporo danych, mamy P K B ze Szwecji. Warto na to zwrócić uwagę ze względu na to, że jakby tutaj gospodarka szwedzka przyjęła zupełnie inny sposób, sposób walki z koronawirusem. Dalej indeksy nastrojów konsumentów ze strefy euro, inflacja P C E ze Stanów Zjednoczonych, P K B z Kanady, Chicago P M I i indeks Uniwersytetu z Michigan. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, euro, S E K, S and P pięćset wraz z V I X-em, ropa oraz złoto. I przechodzimy sobie do, przechodzimy sobie do platformy. Na początku oczywiście zaczniemy sobie od kalendarza. I w przypadku kalendarza, tak jak mówiłem, jakby tutaj warto zwrócić uwagę na P K B, P K B ze Szwecji. Oczywiście w pierwszym, w pierwszym kwartale mieliśmy te dane wciąż na plusie, jeżeli chodzi o wzrost kwartalny czy, czy wzrost rok do roku. Tutaj niewielkie oczywiście zmiany, natomiast no teraz mamy mieć dosyć głęboki spadek, ale nie tak głęboki, jak było to w przypadku strefy euro czy Stanów Zjednoczonych, choć oczywiście warto pamiętać, że Stany Zjednoczone to wartość anualizowana, czyli jeżeli byśmy sobie to mniej więcej przez cztery podzielili, no to oczywiście wychodzi, wychodzi, wychodzi mniej więcej podobna wartość, więc nie ma, nie ma generalnie tragedii w Stanach Zjednoczonych, natomiast no, też Szwecja się jakoś mocno nie wyróżnia. Niemniej oczywiście na tle niektórych państw ten, ten spadek przynajmniej na, na ten moment nie wygląda bardzo źle, a chciałem pokazać Państwu bardzo ciekawą sytuację, która w tym momencie e, obrazuje się na e, kronie szwedzkiej. Później nastroje indeksów ze strefy euro. Tutaj jakby oczywiście e, no niewiele się dzieje, choć mają być lekkie poprawy. P C E ze Stanów Zjednoczonych, no co ciekawe, core ma tutaj odbić do jeden i dwie dziesiąte procent. Jeżeli chodzi o dane, to również wydatki i dochody Amerykanów. Zwykła P C E, tutaj widzę, że nie ma konsensusów, Więc no, ciężko to w tym momencie omówić. P K B z, z Kanady. No i tutaj oczywiście miesięczny P K B za czerwiec, czyli ostatni, e, ostatni miesiąc drugiego kwartału, czyli będziemy mieli również drugi kwartał dane. E, no i bardzo spore, e, dosyć duże odbicie, natomiast oczywiście kwiecień był tutaj, e, był tutaj bardzo, bardzo zły, e, minus jedenaście i sześć dziesiątych procent. Następnie, następnie mamy Chicago P M I i nastroje Uniwersytetu z Michigan. Jak widać, no niewielka, niewielka oczekiwana zmiana, więc widać, no dzisiaj pod względem danych makroekonomicznych będzie się naprawdę dosyć sporo działo, natomiast no ja tutaj dużo gadam niestety, natomiast no czas oczywiście na wykresy i przechodzimy sobie na początku do euro-dolara. No jak widać, powrót, powrót tej słabości ze strony amerykańskiej waluty, wyraźne, wyraźne odbicie w trakcie sesji azjatyckiej. W tym momencie trosz, troszkę taka presja podażowa na euro-dolarze, natomiast no, mamy tutaj strefę ze strony średnich ruchomych. Jeżeli ona zostanie przełamana, no to duża szansa na spadki tutaj w okolice poziomu jeden osiemnaście czterdzieści, natomiast jesteśmy na interwale pięciominutowym. Jeżeli sobie zejdziemy na H cztery, no to widzimy, że znajdujemy się jednak bardzo wysoko. Widać dwa tutaj e, dosyć wyraźne piny, czyli mamy popyt e, poniżej o poziomu jeden osiemnaście, z drugiej strony e, też e, no nie ma tutaj dużo miejsca do wzrostów, bo znajdujemy się w okolicach oporu przy poziomie jeden dziewiętnaście, więc widać, że dopiero po przełamaniu tego poziomu można liczyć na coś więcej. Taka widać konsolidacja nam się na euro-dolarze stworzyła. Na wykresie tygodniowym no, na razie jesteśmy powyżej zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Jeżeli pozostaniemy powyżej tego poziomu, no to jest szansa na kontynuację wzrostów w przyszłym tygodniu. Tak jak mówiłem, chciałem tutaj pokazać euroseka. Może jakby w perspektywie ostatniego czasu mamy, można powiedzieć, w dalszym ciągu wyraźny trend spadkowy na tej parze. Natomiast no, uważam, że tutaj jest szansa na kontynuację tego, tego ruchu. Pomimo tego, że no tutaj sezonowość, powiedzmy, w perspektywie w perspektywie najbliższego, najbliższych niemalże dwóch miesięcy pokazuje, że jest szansa na jakieś wzrosty, natomiast później do końca roku mają być już spadki, więc niewykluczone, że tutaj te, przy tej strefie popytowej pojawi się jakiś, jakiś sygnał wzrostowy. Widać, że no tutaj dosyć wyraźny opór, okolica poziomu dziesięć czterdzieści pięć, dziesięć pięćdziesiąt i tutaj bym próbował, e, próbował e, ewentualnie sprzedawać z celem przynajmniej tu przy poziomie dziesięć zero. Natomiast co, co, na co warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę na historię. E, historię ze względu na to, że e, tutaj znajdujemy się e, podczas ostatniego kryzysu finansowego, prawda? Mamy bardzo wysokie poziomy, bardzo podobne do tego, które obserwowaliśmy w marcu. E, tutaj w zasadzie taki nawet R G R się nam wyznaczył e, i później bardzo wyraźne spadki, prawda? Tutaj mieliśmy e, pierwszy taki mocniejszy spadek, później odbicie i właśnie oczekuję tego, że teraz może się pojawić takie właśnie coś w stylu takiego podobnego odbicia. Tutaj oczywiście to są wszystko wykresy tygodniowe, więc to oczywiście dosyć sporo trwa. Widzimy niemalże pół roku takie odbicie tutaj trwało, natomiast później bardzo długoterminowe spadki. Widzimy dwa tysiące jedenaście, później jeszcze dwa tysiące dwanaście, wyraźne, wyraźne, wyraźnie niższe poziomy na Euroseku, więc wydaje mi się, że tutaj jest szansa na to, że przynajmniej poziom jeden dziesięć, a może i niższe, może dziewięć i pół w perspektywie kilku, e, kilkunastu, kilkunastu kil, lub nie kilkudziesięciu miesięcy właśnie e, spadki takie dosyć spore. No niestety oczywiście tutaj musimy się liczyć z tym, że, że mamy swapa, jeżeli chcemy oczywiście mm, utrzymywać taką pozycję przez dłuższy czas, natomiast ten swap na e, e, sellu jest e, oczywiście zdecydowanie mniejszy niż na e, buyu. No, w tym momencie Szwecja wyszła już z tych ujemnych stóp procentowych, e, więc no, no, mamy taką w tym momencie, można powiedzieć, lepszą sytuację, więc myślę, że jest tutaj szansa taka krótkoterminowa na zwyżki, natomiast później już powinniśmy mieć, powinniśmy mieć wzrosty. Jeżeli chodzi o dalszą część, to oczywiście powracamy sobie do indeksów. Tutaj chciałem pokazać sytuację związaną z V I X-em, bo bardzo ciekawa sytuacja wczorajszego dnia, prawda? Tutaj mieliśmy po Powellu najpierw wzrosty, nowe historyczne szczyty, a potem następnie bardzo silne cofnięcie. No i V I X bardzo wyraźnie nam tutaj zaczął rosnąć. Tutaj mamy oczywiście odwróconą oś. Na samym indeksie kasowym V I X, oczywiście to jest, jakby nie da się na samym V I X-ie handlować. V I X sam rósł nawet o, o około piętnaście procent, natomiast kontrakt tutaj w, na, na Xstation rósł o około siedem procent, w momencie, w momencie tego spadku, więc no też spore ruchy jakby tutaj miały miejsce. No i warto zwrócić uwagę na dywergencję. Oczywiście tutaj mieliśmy rolowanie na tym kontrakcie, więc jakby tutaj zupełnie inaczej by to wyglądało, ale tak czy inaczej, no jednak dywergencja, e, można powiedzieć, jest dosyć spora w tym momencie, więc e, no można różnie tą sytuację wykorzystać, e, szukając, e, szukając ewentualnej korekty. No widać, że jest tutaj jakiś potencjał, biorąc pod uwagę wixa, ale również wixa można teoretycznie wykorzystać na spadki, biorąc pod uwagę to, że nastroje na Wall Street są jeszcze w tym momencie bardzo dobre. Natomiast no, jak widać, indeks powyżej trzech tysięcy pięciuset punktów, w krótkim terminie widać bardzo ładny e, wzrostowy kanał trendowy, no i dopóki on nie zostanie tutaj e, pokonany, czyli najbliższe wsparcie gdzieś w okolicach trzech tysięcy czterystu osiemdziesięciu punktów, no to powinniśmy mieć kontynuację wzrostów. Jeśli zostanie pokonany, no to widać wsparcie trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt cztery, trzy tysiące czterysta czterdzieści cztery punkty. I rynek surowców, ropa naftowa. Ropa naftowa, jak widać, konsolidacja. E, Mieliśmy próbę wybicia, natomiast jakby tutaj jest dalsza podaż. Cały czas taki umiarkowany, umiarkowany wzrost, natomiast no myślę, że jeżeli nastąpią jakieś silniejsze spadki, no to będą to takie spadki, że cofniemy się poniżej czterdziestu dolarów za baryłkę. Natomiast no w tym momencie, biorąc pod uwagę to, że mamy rozgrywanie ropy na całej długości krzywej, czyli mamy w perspektywie roku, dwóch lat bardzo duży zaangażowany kapitał, no to to jakby nie pozwala na to, że na spocie mamy jakieś większe ruchy. Jeśli chodzi o złoto, no to mamy niskie poziomy na złocie. Mieliśmy wczoraj, wczoraj próbę odbicia na, w trakcie właśnie w trakcie wystąpienia Powella, dosyć wyraźny wzrost tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć, natomiast teraz mamy powrót do konsolidacji. Moim zdaniem jest tutaj jeszcze szansa w krótkim terminie na to, że jednak znajdziemy się poniżej tysiąca dziewięciuset dolarów za jedną uncję i później, w zależności od tego, jak będzie się, będą się zachowywały rentowności oraz dolar, jest szansa na to, że będziemy kontynuować wzrosty. Teraz też jest dobre miejsce, do, dobre miejsce dla byków, bo oczywiście jesteśmy przy wzrostowej linii trendu. Złoto wcale nie jest wykupione pod względem spekulacyjnym. Natomiast no, jeszcze, jeszcze jakby pod względem rentowności no nie widać takiego ładnego sygnału, ładnego sygnału prowzrostowego, bo, bo jednak te rentowności wciąż są dosyć wysokie, czyli niskie ceny obligacji. I to by było tyle, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą analizę. Oczywiście zapraszam w poniedziałek na godzinę siódmą pięćdziesiąt, gdzie rynek, swoje spojrzenie na rynek przedstawi nam Przemysław Kwiecień. Ja za dzisiaj dziękuję oraz do zobaczenia w przyszłym tygodniu.